Dzień dobry, dzień dobry. Zapraszam Was na trzecią część cyklu Sztuka Ubierania. Dzisiaj opowiemy, jak optycznie modelować fasonami obuwia stopy, które są długie lub i szerokie. Nazywam się Andler Magdalena, jestem trenerem spójnego wizerunku, stylistką i kolorystką. Zapraszam na dzisiejszy odcinek poradowy. Jeżeli stopy mamy większe, czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, tudzież więcej, no dobrze wiemy, że ciężko znaleźć obuwie, nie jest to tak łatwe jak w przypadku rozmiarów standardowych trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, aczkolwiek te buty, które już znajdujemy i są dostępne, są to buty na pewno o wiele lepszej jakości niż czasem te śmieciówki, które mamy w sklepach. Na co zwrócić uwagę przy doborze fasonu? Po pierwsze, długą stopę skrócą zaokrąglone noski, także na pewno warto na to spojrzeć, żeby te noski nie były długie, nawet jeżeli to jest super modne, bo optycznie sobie wydłużycie stopę jeszcze bardziej, czyli albo bardzo delikatny szpic, albo zaokrąglony nosek. Dobrze by było, jakby na tym bucie coś się zadziało, tak jak zaraz już Wam pokazuję zdjęcie. Zobaczcie, tu mamy wstążkę, ale równie dobrze mógłby to być jakiś gadżet, pomponik, to co tutaj jest w naszym stylu, co nam w duszy zagra. Oprócz tego akurat tu jest ciekawy but, bo ma przecięcie. Do tego tu są dwa rodzaje materiałów, bo mamy ażurową skórę i mamy lakierowaną, ale równie dobrze mógłby to być nawet pełny botek w jednym kolorze, ale z przecięciem w tym miejscu, które optycznie skróci nogę. Ten bucik akurat ma delikatny szpic, także ten krzywdy nie zrobi. Wybierając sandały, też zobaczcie, tu mamy przecięcie i do tego, jeżeli noga byłaby nie tylko długa, ale i szeroka, albo standardowa i szeroka, to to przecięcie tutaj wzdłuż nogi ładnie stopę zwęzi. Zapięcie pod kostką nie skróci nóg, jeżeli byłaby w kostce, skróciłaby nogi, tak jak tutaj ta bransoletka jest. Także takie zapięcie, które jest pod kostką, krzywdy nogą nie zrobi. Jeżeli nasze stopy są szerokie, to taki krój buta wycięty też fajnie optycznie zwęzi. Wszelkiego rodzaju buty peep-toe czy z otwartymi paluszkami też optycznie skrócą stopę. Warto zwrócić uwagę, te osoby, które mają stopę większą, żeby nie kupowały takich butów, na przykład już kozaków, do połowy łydki, bo optycznie rozmiar stopy i ta część, która jest do połowy łydki, one będą równe, czyli zrobi się taki nieestetyczny skobel, a mało tego, ta część, która jest na stopie, będzie wyglądała na o wiele wyższą, czyli wtedy warto, żeby kozak był tak do okolicy kolana, czyli tego naturalnego zgięcia, wówczas krzywdy na pewno nie zrobi.
Co jeszcze? Jeżeli nasza stopa jest szeroka, ale nie jest długa, czy jest standardowego rozmiaru, wówczas szpice ładnie wydłużą i zwężą nogę. Czy jakieś sznurowanie, czy jakaś aplikacja wzdłuż stopy też stopę zwęzi. Także jeżeli mamy stopę dużą, długą, bierzemy, wybieramy zaokrąglone noski, wszelkiego rodzaju aplikacje czy przecięcia w przedniej części buta. Jeżeli stopa jest szeroka, aplikacje, przecięcia, gadżety, sznurowania wzdłuż stopy i wtedy nosek bardziej wydłużony. Jeżeli mamy dwa w jednym, no to tak jak widziałyście tutaj na tych modelach pokazanych, wybieramy to, co dla naszej stopy jest najbardziej korzystne. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, zapraszam na kolejny odcinek. Jeżeli macie jakieś pytania, śmiało piszcie i przekazujcie dalej, bo może komuś akurat ta informacja się przyda. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia.